Szanowny Panie Marszałku, Wysoka Izbo, mamy w tym momencie najwyższy przyrost długu w całej Unii Europejskiej, rekordowy dług, rekordowy deficyt. Prognozujecie, że w dwa tysiące dwudziestym dziewiątym roku nasz dług będzie wynosił siedemdziesiąt pięć procent naszego P K B. W związku z czym trzeba ciąć wydatki. Mamy do wy-, do dyspozycji emerytury, ochronę zdrowia, wydatki na zbrojenia, odsetki albo socjal. Jest zupełnie oczywiste, że jeżeli nie chcemy doprowadzić do bankructwa państwa, jeżeli nie chcemy zaprzestać spłaty naszego zadłużenia, a jest oczywiste, że emerytury musimy wypłacać, że ochronę zdrowia musimy finansować i że musimy finansować nasze zbrojenia, to jest tylko i wyłącznie jedna możliwość. Trzeba ciąć wydatki socjalne, które wspólnie i w porozumieniu od dziesięciu lat gwałtownie zwiększacie. W tym momencie transfery socjalne w Polsce to jest osiemnaście procent P K B, w Szwecji jest jedenaście procent, a w Niemczech jest szesnaście procent. Doprowadziliście nasze państwo do beznadziejnego stanu i oczywiście, że trzeba coś z tym zrobić.